Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku jak będzie się grało na ZenFone 9. Zobaczcie, jakie mam piękną aplikację do gry. Możemy tutaj dużo rzeczy zrobić, ale zacznijmy grać, żeby was tutaj nie przynudzać. Używam pada Xbox 360, którego używam przy wszystkich smartfonach. No i zobaczymy, jak on sobie tutaj poradzi. Ustawiliśmy oczywiście na performance i ustawiliśmy oczywiście na maksymalne ustawienia w tej grze. Mamy tutaj ilość klatek na sekundę, temperaturę, trzymam go w pokrowcu na poduszce. W pomieszczeniu jest jakieś 25 stopni. O, fajna mapa, dobra mapa. Lubię tą mapę. Zajebista jest. Ciekawe, czego nie mogłem wcześniej wybrać. Gram z Xbox Padem, no tak wiem. Uuu, ale widzę, że sam się rusza. Czyli tutaj Xbox Pad, jakieś błędy połączenia są, już widzę.
We captured A. We're capturing B.
Uuu, ale błędy połączenia są straszne, widzę.
We've taken the lead.
Ło, ja w ogóle nie mogę w nic wycelować, on mi idzie bokiem gdzieś. Nie, nie, błędy połączenia na Bluetooth. Ale grafika wygląda ładnie. Pięknie, no gdzie idziesz bokiem? Udało mi się wszystkie rozwalić, ale fuksem. Patrz, sam się rusza, no. A ja używam tylko pada jeszcze do... No gdzie w ścianę? <laughs> Znerwuj się, Romeczku. No, w ścianę? Co ty robisz? Ojej. Całkowicie kontrola jest skopana. Ale jak widzicie, jest wielka akcja, dużo się dzieje na ekranie. A mimo to... Aj. A mimo to nic nie przerywa. I mamy dużą ilość klatek na sekundę, także moim zdaniem jest pięknie. Ja się tutaj trochę podniecam tą grą, ale to wiecie, to jak w życiu, no zmień tą broń.
Losing Charlie.
Mamy 50, to już nie będę wrzucał tego. Oj, ale celowanie jest tutaj straszne. Ten pad w ogóle nie reaguje.
Lost C.
A ja go używam do... No weź celuj.
Winning this one. Captured Alpha.
Aj no, patrz, co się dzieje.
Losing Bravo.
Gdzieś idzie na boki, gdzieś po ścianach strzela. Masakra.
Lost Bravo.
No gdzie idziesz? Co to się stało? Ej!
Target's in sight! Reloading! Cover me! Reloading!
No! Opóźnienie i random.
Bravo.
Masakra.
Contact with enemy!
Weź se ktoś traf. Skończymy się kulę?
Capture online.
Jeszcze się spaliłem.
Friendly lost Alpha launched. Repeat. Friendly nuke has been launched.
Jeszcze nuka strzeli. Dobra, dajesz tam.
UAV spotted.
Gdzie w ścianę? No popatrz, zablokował tam.
Destroyed enemy's UAV. Capturing Alpha. We captured it.
Target's in sight!
Dobra, było grubo i nie było zająknięcia na grafice. O to tutaj chodzi. Połączenie to wiesz, możesz powiedzieć, że mój Xbox Pad jest skopany. No słuchaj, ja go używam w wielu smartfonach i w paru miał właśnie takie problemy, a w Samsungu chodzi jak żyleta. Więc no jednak Bluetooth.
Enemy has Alpha.
Jednak jest ten Bluetooth. Może to sztuka, no nie wiadomo, wiecie.
Enemy taking Bravo.
Enemy contact.
No gdzie?
Contact with enemy!
Capturing UAV online.
Enemy down!
Ja cela mam.
Friendly airstrike incoming.
No, gdzie idziesz?
Contact with enemy! Need backup! Sniper down! Target Target down!
Capturing
Target's in sight!
Losing C.
Aj.
Friendly airstrike incoming.
Target down! Target's in sight!
Lost Charlie.
Contact with enemy! Target down!
Captured Alpha.
No, popatrz, kręci się dookoła. <laughs> Dobra, wystawiamy tego. Bam!
Sentry gun deployed.
Gigant.
UAV online.
Ale jest masakra, nie? Ja pierdolę, co tu się dzieje? Co się dzieje? No! On sam idzie w lewo, a czy w prawo. No i ludzie, no co jest?
Losing A. Capturing C.
Dobra, puść bombę.
Warning. Friendly nuke has been launched. Friendly airstrike
A, niepotrzebnie, no dobra.
Down!
Trochę zabiłem. <laughs> Jaka masakra jest. <laughs> Ale 50 klatek trzymało, nie? Pamiętaj, że to jest na full.
Objective almost complete.
Tu masz, to jest na full.
Keep it up.
Tyle?
Losing Alpha. Friendly airstrike incoming.
Nie strzelaj.
Lost A.
No! <laughs> Hahaha, ja się podniecam, no to. Nie da się celować, naprawdę. Następną rundę zagramy normalnie trzymając telefon, bo to...
Enemy contact!
No daj spokój. No gdzie? <laughs> Do tyłu się obraca. Wygraliśmy. Ale jakie podniecenie, jakie to! Ale nie, no tragedia. O tak, tak jak on to powinienem strzelać. I tak się strzela na Samsungu. Drugie miejsce, a mogę mieć pierwsze.
Just another day. Good job.
Dobra, spróbujemy teraz normalnie trzymając smartfon w ręku, który jest, no można powiedzieć, trochę w ciepły, no 50 stopni to jest trochę. Przez pokrowiec, tylko będziemy mieli troszeczkę mniejsze szanse. Może ja wyłączę ten, żebyśmy nie grali razem z graczami, dzięki, którzy grają na padach, bo to nie będę miał szans. Ale dobra, spróbujemy, no. Nie masz co miauczeć. 25 kili miałem. A ten miał ile? 100? Ja pierdzielę. Dobry jest. Ja bym miał dużo więcej. 3, 2, 1. Gra. 8 minut, dobra, 11. Ale zobacz, jak taka młócka, bo bateria schodzi dość szybko, ale... Znaczy może nie. Jest spoko. Myślę, że z 2 godziny pograsz, 3. Ale FPS-y trzymają dobrze. O, jesteśmy jeszcze na lepszej minie. Tutaj będzie 10 na 10 tutaj? To będzie grubo. A nie, to jest ta sama Crossfire. Myślałem, że inna. Okej, dobra. Myślałem, że ta sama.
Domination.
7, 6. Jak tu palcem dotykam, to elegancko.
Capture the objectives.
Szkoda, że padzik nie działa, bo gra się bardzo przyjemnie.
Capturing enemy taking Alpha. We captured Charlie.
Na grafika i wszystko jest dużo lepiej niż na Samsungu.
Enemy has Alpha.
Dużo lepiej.
Enemy contact.
Enemy taking Bravo.
Enemy down!
Enemy has B.
Zupełnie inny aim jest. Sniper. A snajpem bym chciał bo ze wszystkich prułem, no.
Let's go.
Lost the lead.
Get down! Sniper! Target down! Enemy down!
Down! Enemy contact! Tango down!
Sentry gun ready to deploy.
Aj, snajper z góry. Tak myślałem, że kiedy on mnie zdejmie? Tak już długo. Dobra, ten snajper jest wkurzający.
Get down!
Aj, snajper, dziad jeden. <laughs>
Hostile hunter-killer drone inbound.
Wycwanili się. O tak można powiedzieć.
We captured Bravo.
Z boku, z boku, z boku. No, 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 no. Nie, ja na telefonie nie mogę grać. Ja muszę mieć pada. Nie ogarniam.
Sniper!
Hostile sentry gun in your AO.
No, sentry gun! Aj, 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 aj. Nie, ja muszę mieć pada.
Hunter-killer drone deployed.
Bez pada to ja lipa jest.
Online.
Get down! Sniper!
<laughs> Stanęli sobie w czterech i snajperują. Dobrzy są. Dobry jest z nich herbatnik.
We tied for the lead. Friendly swarm activated. Our hunter-killer has been destroyed.
Nie ma. Tam cześć.
Contact with enemy!
Warning, enemy nuke has been launched. Repeat, enemy nuke has been launched.
Dobra, zginęliśmy i tak, ale masakra.
Almost complete. Losing Charlie. Be advised, hostile sentry inbound.
Snajper, uciekaj! Strzeli pewnie.
Need backup! Enemy contact!
No Sentry Gun! A dlaczego nie mogę włączyć Sentry Gun? Chyba przez to, że te statystyki tutaj mam, wiecie? No to serio nie mogę Sentry Gun włączyć?
Target's in sight!
A już i tak nie warto było, bo było 75.
Get ready for the next round.
Okej. Weź te statystyki gdzieś tutaj na górę może, czy co?
Capture the objectives. Enemy UAV spotted.
Mały kropik na początku, ale tak to trzyma 65.
Captured A. We've taken the lead.
Target's in sight.
We're capturing B.
Tango down!
Captured B. UAV online.
Hi, you see my aiming experience? <laughs> Tylko wiecie. Jakby był padzik, to byłoby.
Losing A.
Target's in sight.
Nareszcie.
Sentry gun deployed.
Sniper! Enemy down!
UAV online. Losing Bravo.
Dobra, rozwal.
Let's go, let's go! Tango down! Let's go, let's go!
Lost Bravo.
Get down! Sniper! Need backup!
Snajper.
Target down! Let's go!
Olej, ten rozwala mój sentry gun.
Losing Alpha.
Grubaśnik kroi.
Target down!
Snajper.
Contact with enemy! Let's go, let's go! Target's in sight! Get down! Sniper!
Spróbuję jeszcze raz padem. Nie da się?
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
Dawaj, dawaj tym padem jeszcze raz. Cyk. Plusa tu muszę, dobra, bo baterię wyjąłem.
Let's go, let's go!
Nie lubię grać na ekranie.
Let's go, let's go!
Kurde, ale jest ten lag straszny, no.
Contact with enemy! Tango down!
No.
Warning, enemy nuke has been launched. Repeat, enemy nuke has been launched. Sentry gun ready for deployment.
Rozwaliłem ile mogłem. Dobra, pomóż.
Let's go! Enemy contact!
Tak, tak daleko mnie
Fight harder. Losing A.
wytegowało.
Down!
No.
Contact with enemy!
Lost the lead.
No, strzel w niego.
Target down!
No, gdzie?
Sailing this mission.
To się plecami od tego.
Enemy UAV spotted.
<laughs> Do przeciwniku. Dobry żartownik. No gdzie? W kółko chodzisz. Ja pierdzielę, no.
UAV online. Our UAV has been destroyed. Capture killer drone deployed.
Nie no, nie da się sterować. To jest bez sensu.
Enemy contact!
Dobra.
We're capturing C.
Co jest? Miałem? Małem. A coś źle przycisnąłem, bo chwyciłem za smartfon, wiesz?
We captured C. UAV online.
Dawaj.
Our UAV sentry gun deployed.
Aha! Snajper znowu. Snajper mnie lubi.
Let's go, let's go!
Zaraz zabiję snajper.
UAV online.
Już.
Sniper eliminated! Enemy down!
Cześć. Widziałeś? Widziałeś? Z tyłu mnie zabił. <laughs> Tak to jest, jak się złapie za smartfon. Koniec. Nie no, fajny experience, podoba mi się gameplay. Wszystko chodzi jak w szwajcarskim zegarku. Powiedzmy, że kilku stopni nie wychodzi, ale jednak ten Bluetooth i to połączenie z tym padem, <laughs> kurczę, szkoda. No jest to wielka szkoda. Dyskryminuje go dla mnie jako taki gameplayowy smartfon. Może jest to kwestia no innego pada, no. Jest to pad nie najnowszy, tylko ten troszkę starszy, bo najnowszy, ten, który kupiłem ostatnio, taki niebieski, do tych najnowszych Xboxów pięknych, no nie współpracuje. Dziwne. Ale prawdziwe. No i to tyle na dzisiaj, moi kochani. Pozdrawiam i szczerze polecam do gier. Jeśli nie grasz na padzie, tylko normalnie paluszkami, pewnie jesteś lepszy niż ja, no to szczerze polecam, bo wszystko na full, tak jak powiedział najnowszy komputer taki na full. No masakra, jest zajebiście. Bardzo, ale to 56 kg, wiesz, bardzo, ale to bardzo wydajny smartfon. Polecam i pozdrawiam.